It's my
Witam wszystkich, z tej strony GRUBSONIK. W kolejnym odcinku na moim kanale czas odebrać nagrody za FUT Champions. Za ten tydzień wbiliśmy Golda trójkę, odbieramy te nagrody. Zobaczmy, co tam nam się trafi, jakie będą player picki. Wiadomo, jakie są nagrody za Golda 3, że mogą być i dobre trafy, i złe. My celujemy w Parteya albo w Ndidiego. Zobaczmy. Pierwszą kartę to jest Verdi. Przyjemny traf w sumie. Dobra całkiem karta. Może być dobrym zmiennikiem, zobaczymy. I druga karta to Ndidi. I tego Ndidiego weźmiemy. Będzie super zmiennikiem jako SPD. Nagrody jako player picki są świetne moim zdaniem. Naprawdę ok. Przejdźmy teraz może do paczek. Dwie mega paczki, jedna paczka rzadkich zawodników. No i dobra, zacznijmy od pierwszej paczki. Niestety brak walkoutu, przewijamy, bo nie ma sensu tego oglądać. 100, 8, 2, no nie, no nie, no nie, po prostu nie. Te nagrody nie należały raczej do najlepszych. Zobaczmy jeszcze drugą stronę. Jakieś duplikaty. O. Dobra, to wszystko na Quicksell, reszta do klubu. Drugą mega paczkę zobaczmy, może tu nam będzie lepiej, może się poszczęści. Niestety też bez walkoutu. Ale to są banery. Sommer 8-4. Tak, dobrze, dobrze myślałem. Mamy Sommera. No, reszta to tam wiadomo. Chociaż weźmy to wszystko do klubu. No to reszta na Quicksell, to do klubu. No i zobacz tą paczkę rzadkich zawodników. Może tutaj będzie walkout chociaż. Niestety też nie. Czy będą chociaż banery? Chyba tak. I to jest inform, okej, to jest inform. To jest... Nie wiem, kto szczerze, nie mam pojęcia kto to. Denis. Okej, to będzie dosyć w miarę, może nie droga, ale będzie trochę kosztowała ta karta, więc okej. Okej, bo pack opening jest nie najgorszy, jak widzicie. Przejdźmy może teraz do trochę lepszych paczek, jeżeli chodzi o nawet na przykład na wcześniejsze FUT Champions. Drużyna tygodnia, wiadomo, nie jest za dobra, ale zobaczmy, co nam wpadnie ciekawego. Pierwszy player pick, zobaczmy.
No to weźmiemy Hernandeza, Chicharito do SBC, wiadomo. Zobaczmy może drugą kartę. Może Di Maria, może Richarlison. Jest De Vrij. Jest Vierana. I zobaczmy jego krycie. Nie, dobra, weźmiemy De Vrija, bo od SBC po prostu. Więc player picki, jak sami widzicie, dosyć przeciętne, tym bardziej, no wiadomo, że nie było nic tam ciekawego w sumie, więc nie spodziewaliśmy się fajerwerek, ale przejdźmy teraz do paczek, bo tutaj naprawdę jest dużo ciekawych po prostu trafów może być w tym pack openingu. I otwórzmy pierwszą paczkę, złotą paczkę zawodników premium. Witam AWD. Niestety bez walkoutu. Nawet bez baneru, więc okej, to zaczynamy tak przeciętnie. Valbuena. Oczywiście wszystko do klubu. Więc otwórzmy może teraz te mega paczki. Niestety też bez walkoutu. Może chociaż jakieś banery. Niestety nie. Pedro i Vardy. No okej. Nie jest najgorzej. Ale jakoś super też nie jest. Otwórzmy kolejną megapakę, zobaczmy może. Może tutaj nam chociaż coś... Nie. Dalej bez walkoutu. Ale są już banery, już jest lepiej. Niemcy, SO. To będzie Szule. Szule 8-4, więc okej, w porządku. Jaką ma cenę? 5000. O, fajna cena, więc weźmy go na sprzedaż. Dobra, otworzymy teraz paczkę Ultimate, dlatego że po prostu tamte paczki są sprzedawalne, tanie, więc zobaczmy po prostu najpierw, co w niej będzie. Paczka Ultimate. Jest walkout. Zobaczmy. Ok, to jest zwykła karta. To będzie Milinkovic-Savic? Nie, to będzie Matic. Matic 8-6, okej, dobra.
Nie za ciekawy traf, ale nie będziemy narzekać, bo jest walkout. Kepa. No reszta piłkarzy przeciętnych w sumie, więc tak średnio. No i mamy teraz dwóch zawodników, dwie paczki. No i mamy teraz dwie paczki za 100 tysięcy za Golden Rynkę. Zobaczmy. Pierwsza z nich. Niestety bez walkoutu. Są chociaż ekrany. Mahrez. Chyba 8-5. Tak, więc okej. Całkiem niezły traf. Parę tysięcy wpadnie. Tylko Kimpembe, zobaczmy jego cenę. No, taka nie najgorsza. No i ostatnia paczka, duża paczka rzadkich zawodników. Może walkout. Tak na zakończenie. Jest walkout, ok. Jest walkout. Inform walkout. To jest... Nie wiem, kto to jest. Weghorst. Nie wiem, jak się nawet czyta, ale okej, w porządku. W tym może się w sumie coś jeszcze kryć. Ale niestety nie.